Dzień dobry w sprężarkowni. Sprężarkownia to podcast, gdzie znajdziesz potrzebne Ci informacje o pomieszczeniu sprężarek, samych sprężarkach śrubowych lub łopatkowych, systemie uzdatniania sprężonego powietrza i instalacji sprężonego powietrza. Po kilkunastu latach spędzonych w otoczeniu przemysłu widzę potrzebę ciągłej edukacji nowych kadr w sprawach sprężonego powietrza. Czasami nawet proste zagadnienia wymagają wyjaśnienia. Przekazuję wiedzę na podstawie długoletniego doświadczenia i proponuję rozwiązania dające konkretne oszczędności. Liczę na to, że może chociaż w kilku zakładach popatrzy się na aspekt sprężonego powietrza krytycznym okiem i coś się zmieni na korzyść, zwłaszcza w rozpoczynającej się dobie koniecznej energoefektywności. Ja nazywam się Marcin Dąbrowski. Zapraszam do pogłębiania wiedzy i znajdowania rozwiązań. Osuszacz membranowy jest idealnym rozwiązaniem do zapewnienia wymaganego ciśnieniowego punktu rosy w punkcie jego wykorzystania. Miejscowe uzdatnianie sprężonego powietrza jest najbardziej ekonomicznym rozwiązaniem, bo uzdatnia się tylko wymaganą ilość do wymaganej czystości zamiast całego wyprodukowanego sprężonego powietrza. Podstawowe zalety osuszacza membranowego to łatwość montażu, bezobsługowość i brak kosztów zasilania elektrycznego, a niskie zużycie powietrza płuczącego jest czynnikiem przemawiającym za decyzją w sprawie takiego lokalnego uzdatniania. Do osuszacza membranowego dopływa wilgotne powietrze. Dlatego na początku należy zadbać o zabezpieczenie membrany osuszacza przed zgubnym wpływem wody i cząstek stałych. Zatrzymywane są one w filtrze do filtracji wstępnej albo w separatorze. Na drugim etapie następuje w filtrze koalescencyjnym usunięcie aerozoli oleju, a jakość sprężonego powietrza odpowiada już zgodnie z normą ISO 8573-1 z 2010 roku klasie pierwszej dla cząstek stałych. Pozostało teraz usunięcie wilgoci w osuszaczu membranowym i uzdatnienie sprężonego powietrza do wymaganej klasy poprzez osiągnięcie ciśnieniowego punktu rosy. Wilgotne sprężone powietrze przepływa przez wiązkę rurek, włókien, które są puste w środku. Grubość ścianki membrany to około 150 mikronów. Włókna wykonane są ze specjalnej membrany zaprojektowanej do przepuszczenia pary wodnej. Pod mikroskopem wyglądają jak gąbka. Na zewnątrz rurek płynie powietrze regeneracyjne w kierunku przeciwnym do kierunku przepływu wilgotnego powietrza, bo pobierane jest ono z końca membran. Wskutek różnicy wilgotności i przeciwbieżnego kierunku przepływu powietrza wilgoć dyfunduje ze sprężonego powietrza do powietrza regenerującego, a następnie wydalana jest z powietrzem regenerującym do atmosfery. Przy takiej konstrukcji osuszacza sprężone powietrze może być wysuszone do ciśnieniowego punktu rosy od plus 15 stopni Celsjusza nawet do minus 40 stopni Celsjusza.
Oznacza to osiągnięcie następujących klas jakości sprężonego powietrza w zakresie wilgotności zgodnych z normą ISO 8573-1 z 2010 roku. Klasa druga, gdy ciśnieniowy punkt rosy wynosi minus 40 stopni Celsjusza. Klasa trzecia minus 20 stopni Celsjusza. Klasa czwarta plus 3 stopnie Celsjusza. Klasa piąta plus 7 stopni Celsjusza i klasa szósta ciśnieniowy punkt rosy wynosi plus 10 stopni Celsjusza. Norma opisująca osuszacze sprężonego powietrza, ich specyfikację i sposób badań to ISO 7183. Standardowe warunki otoczenia, do których dobiera się osuszacz, to temperatura sprężonego powietrza plus 35 stopni Celsjusza i ciśnienie 7 bar G. Osuszacz membranowy dobiera się do poziomu przepływu sprężonego powietrza i oczekiwanego ciśnieniowego punktu rosy. Do doboru musisz więc znać parametry pracy w swojej aplikacji, ale dzięki temu można bardzo dokładnie dobrać typoszereg osuszacza membranowego i jego nastawy. Należy też pamiętać, że ilość osuszonego sprężonego powietrza jest mniejsza niż ilość dostarczonego powietrza, bo powietrze regenerujące usuwane jest wraz z wilgocią do atmosfery. Powietrze już jest pozbawione cząstek stałych i wilgoci. Za osuszaczem membranowym montuje się jeszcze filtr z węglem aktywnym, dzięki któremu usuwane są opary oleju, węglowodory oraz zapachy. Jakość sprężonego powietrza pod względem oleju odpowiada teraz już klasie pierwszej według normy ISO 8573-1. Za pomocą regulatora ciśnienia istnieje możliwość zredukowania ciśnienia sprężonego powietrza indywidualnie do wymagań aplikacji. Wyposażony jest on w manometr do wizualizacji ciśnienia i pokrętło, które można zablokować w odpowiedniej pozycji. Sam osuszacz membranowy nie musi być wyposażony w wyżej wymienione filtry i reduktor ciśnienia. Zapewnia ciśnieniowy punkt rosy zgodnie z Twoimi wymaganiami. Musi być jednak zabezpieczony przed zgubnym wpływem wody i oleju, aby membrana nie uległa uszkodzeniu. Jeżeli jesteś pewny swojego centralnego systemu uzdatniania sprężonego powietrza i długość instalacji jest nieduża, to można zamontować osuszacz bez filtrów. Ale pamiętaj, robisz to na swoją odpowiedzialność, bo musisz zapewnić pierwszą klasę powietrza dla cząstek stałych i oleju. Koszty dodatkowego filtra zabezpieczającego nie są duże. Twoja produkcja jest pewnie ważna, skoro potrzebujesz uzdatnionego sprężonego powietrza, więc nie warto aż tak oszczędzać. Jakbyś chciał o tym porozmawiać, to zapraszam do kontaktu. A teraz szybka prośba. Jeżeli uważasz, że przekazana wiedza jest wartościowa i może pomóc, to udostępnij ją znajomym przez Messengera, Facebooka albo mailem. A gdybyś słuchał tego podcastu w Spotify lub Apple Podcast, to proszę wystaw opinię pod podcastem. W ten sposób pomożesz innym, a sobie zrobisz dobry dzień. Zapraszam też do subskrypcji podcastu, bo w ten sposób nie przegapisz następnego odcinka. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Sprężarkownia. A już teraz życzę Ci bezproblemowej eksploatacji Twojego systemu sprężonego powietrza.